Jest, jest nagrany.
Ok. Zaczynamy dzisiaj bardzo wolno. Ćwiczyliśmy sto trzydzieści, polecam zacząć ćwiczenie. Dzisiaj tak mieliśmy sto pięćdziesiąt pięć, utwór jest sto osiemdziesiąt osiem, sto dziewięćdziesiąt nawet tutaj na tym koncercie. I mamy intro. Intro będzie. Strasznie mi to T S A przypomina, ale dobra. Któryś z utworów, ale dobra, no. To jest intro. I to jest cały czas. Oczywiście proszę zwrócić uwagę na, na tą A.
A mi Judas Priest to przypomina.
A to też, ale ja też gdzieś już u nas słyszałem to. Teraz i A. Poćwiczmy takie zagrywanie właśnie. Żeby wpierw sobie w pracy wziąć w gitarę nawet i tylko poszukać. Miękko, miękko, bardzo delikatnie. Poszukać tego yy, właśnie, wiesz, żeby cały czas w głowie to siedziało. Wiesz. I to jest. Wchodzimy w, w, w zwrotkę. W zwrotkę. I w zwrotce mamy to samo, tylko... Oho, słyszeliśmy. Rock'n'rollowy riff. Jedna czwarta. Tak? Dobra.
Mhm.
Coś takiego mamy. I uwaga, w dwóch ostatnich wersach będzie ta zmiana. To jest jeszcze normalnie. Teraz na piątym. I druga część, znowu normalnie. I druga część, piąty. I to jest ten. Zagram te dwie frazy jakby na końcu. Pierwsza część to jest i druga. I wchodzimy. Robimy taki akord tu z A, tak, wchodzimy pod D, tak, później robimy G, C, operuję bez prymy, operuję, yy, F, F, yy, B, C.
Mhm.
I robię tu, schodzę właśnie I jeszcze gram to też G tam. I znowu A. No bo ten, to bardzo popularne. To nawet w Perfekcie taki bajer był, więc to znajdziesz wszędzie. Yy, w Niepatrzewce na przykład też bardzo...
Ewa nie płacze, prasuje. <laughs>
<laughs> Od duży. I teraz uwaga, czyli znowu druga część, druga część. G, G, C. Gram bez tej prymy, bo to basista właśnie gra. U nas w zespole F, F, B, tak, mamy. I uwaga, druga, ostatnia będzie, ja robię to właśnie suspend. Tak. Oni mogą zagrać to. Tu, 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 tu. Dobra, zagram to teraz całość. Ja tu bawię troszkę wibrata daję, no. I teraz, uwaga, wchodzimy. Two, my, uwaga, tu, tu. Tu jest bardzo ważne. Na piątym, yy, cały czas struna A gra, tak? Cały czas struna A gra, żeby mi tu było. I uwaga. C, D, dwa, trzy, cztery, trzy, F i G. A też na koncertach czasami, jak z basistą razem. Ta, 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 ta. Można dołożyć.
Lepiej, no.
Na koncercie, wiesz, będzie fajnie, jak gdzieś będziesz grał, czyli będzie...
No.
Jedź do góry. Można, tu dla ja jest. I znowu.
Mm.
I znowu ten. To, to tyle.
A solówka, drugi film, tak?
I solówka w przyszłym roku na